Idziemy do schronu studni głębinowej.
Deep Water Well Bunker. Jakby, jakby po angielsku byś powiedział.
Mhm.
Międzynarodowa publiczność.
Ale zobacz, że nawet jakby samolotem lecieli, wiedzieli, że tutaj są te schrony, to w ogóle weź to traf. Ty, kurwa.
Wiesz, paliwo środkiem to leci podane, tak?
Ale to w lesie drzewa były. Te, ale te drzewa to, to, nie, to nie są stare, co? Czy są stare? Stare.
Mhm.
No niektóre stare, niektóre wiesz, tam na pewno posadzili trochę tych drzew, bo na pewno wycięli, a później musieli to zalesić, nie?
O, można wejść. Idziemy?
No to chodźmy.
No chodź, kosztem kumonów pewno.
Krzysiu, ty pierwszy?
A, to ja nie idę, bo komary są.
Gruba pełna, to ci
No to.
To odpuszczam.
No mogę iść.
No ja też muszę wejść.
To ja wyłączę latarkę. Kurwa, co tu jest, ty? Zawór jakiś, zawory. Tu nic nie ma, ty.
Poświeć jeszcze w zawór.
Zawory.
Mhm.
Co to jest?
Patrz, napisy po niemiecku, zobacz.
Gdzie?
Tu. Widzisz?
Auschwitz, co to? Kurwa, komary jakie jebane, kurwa.
<laughs> I tysiące komarów.
Tysiące komarów.
Fu.